Ej, Zamocie, nagrywasz czy nie?
Nie, ja aktualnie chodzę.
<laughs> O kurwa. Ja jestem innocent.
Niebieski.
A! Dajcie wy mi kuźwa spokój!
Ej, dobra, dobra, dobra.
W11 na ziemi.
Nie, ten, kto jest niewinny, idzie teraz tutaj pod drzewko.
Dajcie mi...
Tu,
Ale nie wiem, ja Wezę gonię.
O, jestem pierwszy.
Dobra, Dobra. Kajtek, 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 zostań.
Jestem niewinny. Które drzewo?
Nie ma mowy, nie ma mowy.
Przy kwiatku.
Weza, ty zdrajco.
Przy kwiatku stań.
Spokojnie, ja go złapię. Nie wiem, gdzie jesteś.
Kucnij. No kucnij!
Weza, I found you.
I teraz tak. Teraz
Oj, sorry, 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 sorry. <laughs>
miałeś kucać.
<laughs>
To swojego bijesz, traitorze?
Forso, o tu jestem. Ratuj mnie.
To tak się robi?
Cześć, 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 cześć.
Tak. Teraz je podnieś.
Yo, co tam?
Może
Gdzie ty jesteś?
Jaka cipa!
uciekłem z kraju.
Ej, Kajtek! Ej, bierzcie tego Kajciocha!
Mam tylko granata.
No bierzcie Kajciocha, on jest kurde traitor. Podszedł do mnie, mnie pic...
Szybko.
Ale to nie moja wina, że stałeś.
Jest. Chicky
Jest z tym,
I found.
kurwa, mój polski, co to się nazywa?
Nie.
Czym? A, B, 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 B.
A to ty, Pingu.
Tabliczka.
Pingu, czekaj na mnie.
Traitor room only. O.
Oj, gdzie jesteś?
Pingu, to ja, to ja.
<laughs>
Nie wiem.
To Pingu był.
To był Kajtek, to był Kajtek, na pewno.
I'm sorry, baby. Znaczy... Da, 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 tam, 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 tam.
Dobra.
Chłopaki, ja idę kopać diamenty. Ej, właśnie wykopałem diament.
Nagrywanie mi się nie chce włączyć. O, włączyło się.
Ej, Kajtek, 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 sojusz.
Patrz, mam diament! Au, au, au! Mam diament w ręce!
Kajtek, sojusz.
W11 to Wydział Śledczy.
Te diamenty to nie moje.
Mamo.
Ja wiem, że to on.
Au!
Battlefield. <laughs> Battlefield.
Butler! O, ale lag.
No i gówno, nie jestem
O, cześć.
Cześć!
traitorem.
Gdzie jesteś?
Ej, czemu mi się shiftem włącza coś?
To Kajtek. Ops.
To traitor!
Ej, Weza jest traitorem.
O Boże, jestem tutaj, ja nawet nie zauważyłem. <laughs>
Powiem.
Hehehe.
Weza, to nie tak jak myślisz.
Zaraz padniesz, zaraz padniesz.
Dogadajmy się.
Gdzie jest Pingu?
Weza kampi, uważaj, Weza kampi.
Weza.
Jest przy domku, jest przy domku, uważaj.
Dobra, widzę, tam się coś pali dla Weza.
Dobra, Weza kampi przy domku, Weza kampi przy domku.
On tam rzucił granata. Uważaj, on jest przy domku, zajdź go od tyłu.
Jezu!
Ty nagrywacie, czy nie?
Gdzie ty byłeś?
Yeah, yeah.
No właśnie, co?
I ze snajperki, jak... O kurwa, bo się przestraszyłem sam.
Ale ta sama mapa będzie chyba.
Tak?
Przestań!
O, spoko, tu można grać.
Gdzie mój...
Przestań grać na fujarce.
A to nie ja, to Pingu.
Okej.
On szatana przywołuje.
To, że się bawić boją.
Dalej nie umiem, przepraszam.
Ale dawaj jeszcze.
No zamknij się. <laughs>
To teraz ja.
Brawo, dostajesz Oscara!
Dziękuję, dziękuję.
Trzy razy latarka.
Leonardo DiCaprio ci zazdrości teraz.
A można Oscara za muzykę dostać?
A to nie Da Vinci?
<laughs> A to nie Da Vinci.
Da Vinci.
<laughs>
Świeć, panie, nad jego duszą.
Widzę, że mam tutaj panów tutaj ze mną grają tutaj na moim poziomie intelektualnym. Dziękuję, witam, witam.
Gimba, Gimba, pozdrawia.
<laughs> A to nie Da Vinci? <laughs>
Przepraszam, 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 nie bij, nie bij.
Ej, dobra, spokój, spokój. Kajtek, Kajtek,
Chowam.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam,
Przepraszam, przepraszam, przepraszam,
Kajtek, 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 słuchaj,
przepraszam, przepraszam.
O, ja nie mam broni.
słuchaj. Bierz tego, tego.
O! Kurde, bolek.
Patyczka. Zostaw, zostaw, zostaw snajperkę.
No i reload, kurde.
Zostaw, bierzemy patyczka. Weźcie patyczka.
Ostrzegawczy na ziemię, na ziemię W11.
Zostaw.
Bawimy się naszym...
W11 na ziemię.
W11 na ziemię. O ty, o ty!
Nie! Nie!
Ziemia! O, Weza!
Co?
Jaki traitor!
Tam, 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 tam.
<laughs>
Ja nie jestem traitorem, Weza to traitor.
Ja nie jestem traitorem, bujaj się ode mnie.
On za snajperką, gdzie on siedzi?
Ja nie jestem ze snajperką.
Chłopaki.
Chwila, szukamy Wezy.
Ej.
Dobra, tu jesteś.
Gdzie?
Witaj, Weza.
Dajcie mi spokój.
Gdzie? Ale ich nie widzisz, to tylko głosy w twojej głowie.
Aha, dobra.
Weza.
Gdzie jest?
Nie! Nie mówcie nikomu.
Weza.
Nie, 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 nie.
Weza.
Nie, nie, nie.
Ale...
Jakie to jest gibkie.
Gibkie, gibkie?
Gibkie powiadasz? Czy Weza jest w latarni morskiej?
Nie. Nie!
Gdzie? Łukaszu, dziękuję.
Weza jest na pierwszym piętrze latarni morskiej, teraz wchodzi do góry.
Jaki ty jesteś w ogóle giboch! Dajcie mi spokój, się włamuję w ogóle przez ściany.
Jesteś traitorem, to muszę, nie?
Nie musisz, musisz być cicho.
Nie, czy to trzeba być sprzedajny w tej grze, przykro mi.
On jest u góry.
Weza, skacz!
<laughs>
I found.
Kurde, Bolek!
Ale przypieprz.
Weza, sorry, jesteś otoczony.
<laughs> Przez innego gościa.
O kurwa!
O, <laughs> co zrobił?
Jak się wy...
Bo chciałem ciebie granata rzucić, mi się odbił.
Ale ty skoczyłeś i się odbiłeś od tej ziemi.